Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Tym razem pokażę Wam, jak zmienić logo startowe w Minecrafcie oraz potem ten ekran, jak się widzi, i logo Minecrafta. A więc tak, otwieramy i run, czyli i wpisujemy tutaj app data, aby odnaleźć folder Minecrafta, czyli .minecraft, wchodzimy w bin i teraz taki szukamy Minecraft pliku, który jest przez Java jakby otwierany. Bierzemy otwórz za pomocą WinRAR i tak. Następnie usuwamy ten folder metainf. Tak, dobra. I wchodzimy w folder title. I tu mamy wszystkie logo, na przykład Mojanga, czyli to startowe. Ono ma chyba 128 na 128. I na przykład ja już mam przygotowane logo. Ok, tutaj. I podpisujemy je tak samo, czyli to na przykład usuwamy. Delete, ok. I przerzucamy nasze logo. Ok, ono musi mieć, tak samo się nazywać i musi mieć rozszerzenie PNG. Najlepiej robić właśnie takie loga w Gimpie. Ok, teraz następne, czyli możemy wejść tutaj w BG, czyli to są te wszystkie panoramy, czyli to jest to, jak włączamy Minecrafta. Taki wielki ekran, to ma 256 chyba, czy coś takiego, sami możecie patrzeć wymiary. Możecie robić tam większe, ale uważajcie, bo czasem może wam coś zacząć ucinać czy coś. Dlatego to jest na 128, a to jest dużo większe, więc ja tylko tak dla przykładu pokażę. Na przykład usuwamy to, przerzucamy to tutaj i wpisujemy tutaj, tak jak tu, panorama 0 PNG. Ok, to możemy na przykład usunąć, jeżeli chcemy, żeby tylko tamto było. I ok, teraz przechodzimy do loga Minecrafta w głównym menu. Czyli cofamy się tutaj i to jest MC logo. Tutaj jest właśnie takie Minecraft. Tutaj załóżmy otwieramy, najlepiej to jest właśnie otworzyć przez Gimpa. Czekamy, aż się wszystko załaduje. Oj, długo, długo, bo te pętle się wpisują. Ok, i widzicie, tu mamy przezroczyste tło. Następnie możemy sobie powiększyć.
I najlepiej właśnie pisać, żeby nie ucinało, czyli zaznaczać tak po tych kątach Minecrafta. Potem piszemy na przykład rluki, załóżmy, powiększamy. I najlepiej właśnie zrobić tak, że jedną połowę tutaj, czyli tu powinno być RLU i dotąd gdzieś, i U, K, I na przykład tu na dole, aby było perfidnie na środku. Bo tak to może być z lewej. Dobra, ja tego jeżeli to załóżmy zrobimy tak. Możemy CTRL, zobaczymy, zaznaczamy tło, czyli warstwy i usuwamy ten napis Minecraft. Następnie to zapisujemy i wrzucamy na przykład tam do folderu, chyba że właśnie to edytowaliście tak jak ja na razie. Ja tego nie zapiszę, ponieważ ja już mam gotowe. O, tutaj MC logo. No, to usunę. Ok, tutaj jeszcze można się bawić w to black logo. A tutaj jeżeli chcecie, to sobie przerabiać. Tutaj te splasze to chyba są właśnie tutaj wam. A właśnie, tutaj jeszcze jest do tych napisów, które są często przy Minecrafcie takie na żółto. Tu można wszystkie sobie na przykład usunąć i napisać coś po polsku. O, właśnie wam jeszcze to. Oj, nie tak. Muszę to wszystko usunąć. Albo po prostu możecie sobie doedytować. O, już wszystko chyba. Ok, załóżmy tak, bierzemy tu zapisz. Tak. To już chyba usunąłem, a jeszcze raz na wszelki wypadek. Ok, wrzucamy. I co? I odpalamy Minecrafta i sprawdzamy, czy wszystko działa. Enter the game. Widzicie, tu jest pierwsze logo. Tutaj pisze rluki. Tam jest w tle to drugie logo, tylko ono jest takie za małe. Widzicie sami? To powinno być dwa razy większe, ale coś takiego. I tutaj widać to logo www.youtube.com/rlukiandmichasone. A tutaj piszę to rluki, tylko jak mówiłem, że tam trzeba by było wziąć tak bardziej po środku. Bo widzicie, albo po prostu tam bardziej na środku to pisać w tym pierwszym linijce. Nie, nie trzeba tak jak jest, tylko po prostu na środku pisać, potem to usunąć. Tak i wszystko działa normalnie. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Zachęcam do dodania do ulubionych, subskrybowania, łapkowania oraz polecania kolegom i oglądania na przykład mojej serii Let's Play Minecraft lub innych moich poradników. A więc tak, jeszcze raz powtórzę, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka, do